Sztuczki i akrobacje na granicy praw fizyki. To wszystko w wykonaniu naszych pupili. Ponad 400 psów z kilkunastu krajów pokazało, co potrafi podczas Pucharu Ras w Kozienicach. To największa w Polsce i jedna z największych w Europie tego typu psia impreza. O imponujących zdolnościach czworonogów i nie mniej imponującej motywacji ich właścicieli. Jan Piotrowski.
Oto Kimi. Ten niepozorny czarny pudelek ma pewne niesamowite zdolności, które sprawiają, że Kimi już 3 razy startowała w Mistrzostwach Świata. Teraz w wielkim stylu wraca po kontuzji.
Jednym z jej największych sukcesów jest to, że w ogóle biega, bo była po operacji, ma usunięty kawałek stawu biodrowego, także to jest największy nasz sukces, że biegamy.
Biega i to jak, ale tu podczas Pucharu Ras Kimi ma konkurencję z europejskiej czołówki. Na przykład Włoszkę Newę, czyli Śnieżkę.
Ona bardzo lubi skakać, nie ma z tym problemów. Są trzy kategorie wagowe i ona jest w tej średniej. Bardzo jej się tu podoba, tylko spójrzcie.
Look at this. Neve, seduta. Seduta. Sat.
Do Kozienic spod Rzymu pan Alessandro jechał 3 dni, ale jak mówi, było warto. Wystartować w tej prestiżowej imprezie mogą nie tylko starzy psi wyjadacze, ale też prawdziwi początkujący, bez względu na rasę.
Różnie bywa, ludzie nawet z Yorkami trenują agility. Każdy trenuje to, bo to lubi, więc trenuje ze swoim pupilem. Mamy tutaj ras, ciężko by było powiedzieć, mamy nawet grzywacze, mamy owczarki niemieckie, mamy całą masę border collie, mamy całą masę kungli.
Dla bulteriera pani Ani to debiut w takich zawodach.
To zależy, co się uznaje za trudne. Jeżeli się to lubi, to nie jest to trudne, ale wymaga dużo treningu, dużo dyscypliny, czasami nawet poświęcenia jakichś zarwania nocy, wstania później, wstania wcześniej albo pójścia spać później.
Ale aby coś osiągnąć na Mistrzostwach Europy, trzeba się dobrze przygotować. Bo i sama dyscyplina nazywana z angielskiego agility, czyli sprawność, jest niezwykle trudna.
Pies jest dyskwalifikowany, jeśli ominie przeszkodę, pokona ją w złą stronę lub 3 razy odmówi jej pokonania.
Najlepsi zawodnicy i zawodniczki pokonują tor przeszkód z mistrzowską precyzją. A do tego trzeba długich i czasami morderczych treningów.
Właściwie nie biega się po to, żeby wygrać, tylko po to, żeby się dobrze zgrać z psem, żeby mu dobrze poprowadzić, żeby również pies, nie tylko człowiek, czerpał z tego radość.
Stawka jest wysoka, ale dla wielu trenerów największa nagroda to szczęśliwy pupil.
Balbinko!
Dlatego psie zawody sprawnościowe cieszą się w Polsce coraz większą popularnością.
Praktycznie w każdym mieście teraz jest dostępny tor agility, ktoś zawsze prowadzi, albo bardziej to jest tak prywatnie zorganizowani, albo Związek Kynologiczny w Polsce też prowadzi takie szkolenia w niektórych miastach.
Chyba warto się w to bawić, bo aż miło patrzeć, jak cała masa energii idzie psu w nogi. Jan Piotrowski, Superstacja.
Imponujące. A jeszcze niedawno wydawało się, że przyniesienie panu kapci to szczyt psich możliwości. Kończymy finał dnia. Za chwilę.